Eugenijus Ališanka, Chrabąszcz. Tłumaczenie Pauliny Ciuckiej. Czuję wstręt do wszelkich zajęć. Arthur Rimbaud. I znowu wyszły głupoty. Wciąż próbuję opisać miasto, w którym mieszkam od 50 lat. Choćby ulicę, tę najdłuższą, jej pył pod paznokciami i we włosach, które strzyżesz do upadłego, a one i tak swoje. Albo największe na świecie podwórze, na którym po jednej stronie świeci słońce, a po drugiej szaleje burza z błyskawicami. Pośrodku stoję ja. Stoję i beczę. Bez żadnego powodu. Gdybym był jakimś Francuzem, Eluardem, dajmy na to, powiedziałbym, że świat to samotność. I znowu wyszły głupoty. Wciąż rozmijam się z celem. Znów piszę o tym chrabąszczu, co stuka w okno. Głupi jak pogański bożek. Nic nie wie o szkle i o betonie. Dobija się całym ciałem, bez duszy. Dobija się, upada w trawę, w piekło, w które nie wierzy. Znów podnosi się, znów stuka. Zwariować można. I tak do śmierci. Wiosna to zaiste piekielny sezon. I znów wyszły głupoty. Nie nabyłem żadnego konkretnego fachu. Obijam się tylko o słowa, za którymi rozpościera się miasto rzemieślników, wieża Giedymina, kościoły, rynek kalwaryjski. Jeśli dobrze się przyjrzysz, dostrzeżesz i rosce, i rokanciszki. De profundis Domine, jaki ze mnie głupiec. Głupi chrabąszcz.